Taki karaś złowiony na czerwonego robaka na feeder z koszyczkiem 30-gramowym na skrętce. Ten zestaw to zawsze z Jagodna. Piękny karaś złocisty, ten prawdziwy, nie żaden Japoniec. Bardzo fajnie walczył, silna ryba. Jeszcze zrobię zdjęcie ze swoją twarzą tej rybce, bo jest naprawdę przecudna. Taki karaś 32 cm, piękna rybka. Takiego dużego karasia złocistego nie złowiłem jeszcze nigdy. Pospolity, piękna rybka, naprawdę. I duża przede wszystkim. I waleczna bardzo. Przyjemna bardzo na wędce. Popodziwiajmy ją jeszcze trochę, bo zaraz zwrócę jej wolność. Dobra. No co, także śliczne branie na czerwonego robaka. Waleczna rybka. Woda fajna. No kill, Jagodno. Także na haczyk bezzadziorowy trzeba dodać, bo zmieniałem dzisiaj jeszcze haczyki w przyponach. I zwracamy rybce wolność, ale woda jest ciepła, naprawdę. Piękna rybka. Wzięła o 6:30 i odpływa. Naprawdę śliczna rybka. Nie ma ładniejszych rybek jak karaś złocisty. Nawet mi się bardziej od lina podoba. A tu jeszcze. To teraz czekamy na następne rybki. Chciałbym zrobić nawet karpia, powiem wam szczerze, do jakiegoś leszcza dzisiaj. Byłoby super, jakby mi się udało złowić takie rybki. Ogólnie mam strasznie dużo materiału już nagranego. Słuchajcie, a nie mam jeszcze nawet zmontowanego ani jednego filmu. A mam materiał na 4 filmy, także jak to pewnie oglądacie, to już 3 filmy się pojawiły. A jeszcze ich nawet nie zmontowałem w tym momencie, bo teraz, jak już jest ten film, który teraz <laughs> nagrywam właśnie, no to już są zmontowane. W każdym razie wiecie, o co mi chodzi. No dobra. To co? Zarzucam kolejną wędkę. Ta wędka, warto dodać, że jest na pinkę, a ta jest na czerwonego. I łapiemy dalej. No i też warto dodać, że liny 30 cm były dużo, dużo mniej waleczne niż ten karaś. O, tutaj karp się rzucił. Czy tam, nie wiem, co to za ryba nawet, bo tylko się rzuciła, to tak ciężko powiedzieć, ale słuchajcie, mówię tak cicho, bo obok mnie są wędkarze, nie chcę im przeszkadzać za bardzo.
Słuchajcie, no naprawdę silna ryba. Stawiała naprawdę potężny opór. Nawet nie podebrałem ją podbierakiem, przyznam się szczerze, bo wzięła na wędkę, która była po prawo, a podbierak jest po lewo. I musiałbym jeszcze, mogłoby się poplątać z tą wędką, także nie chciałem ryzykować, podebrałem go sobie ręką. Tym razem krąpik pokaźnych rozmiarów. No i chyba zmienię na obu wędkach na czerwone robaki, bo kolejna rybka na czerwone robaki, brań jest zdecydowanie więcej niż na pinki. Także dzisiaj czerwone robaki królują. No, takiego krąpia chyba jeszcze nigdy nie złowiłem, takiego sporego. Także wypuszczamy. Podoba mi się to. W sensie podoba mi się ilość dzisiejszych brań. Na razie dwa mocniejsze brania i dwa zacięte. Na haczyk bezzadziorowy. Krąp też silny, szczególnie przy brzegu. Jak wraca do wody. Ma siłę, widać. Odpłynął. I kolejny krąpik, tym razem taki troszkę starszy od tego, bo ma 30 centów. Również wraca do wody. Mamy jedną wędkę zarzuconą. Chyba coś czuję, że będzie dzisiaj szał krąpiowy. Bo normalnie brania są od razu po zarzucie. Normalne ryby tak nie robią, tylko krąpie, które mają potężną konkurencję pokarmową między sobą. I siedzi kolejna rybka. O, coś może być większego.
Coś może być większego. Albo krąpik. Ale nie, raczej nie, bo jest silny. O nie, jednak krąpik. A nie, karaś srebrzysty. No to mamy karasia srebrzystego. Takich na stawie, na koryciskach, jak i nad dzikim stawem nie złapię takiej dużej. Trzeba go odhaczyć i wypuszczę. Branie było widać, co? Nareszcie mi się udało ująć branie na feederze pierwszy raz w życiu. Spójrzcie, fajny karasik srebrzysty, ten ma 27 cm. Silny, fajny. Wypuszczamy. No dzisiaj wszystko wchodzi, każde zacięcie, mimo że mam haki bezzadziorowe, bo na łowisku no kill trzeba mieć haki bezzadziorowe. Piękny karaś. Może jeszcze tylko zdjęcie. I tak jeszcze mu zrobię. Dobra. Dawaj. Fajny. Już taki. Taki już fajny. Uff. Masakra. Cały czas branie za braniem. Czuję się, jakbym był na wodzie komercyjnej, a nie na PZW. Co tu się dzisiaj dzieje? Widać woda no kill, która ma straszny potencjał, żeby być normalnie Eldorado wędkarskim. Także słuchajcie, przepraszam was, że nie nagrywam, ale cały czas są brania. Widać, że po uderzeniu koszyczkiem w wodę rybki się płoszą, ale po 10 minutach jest znowu branie. Zerwałem dużego karpia, takiego koło czwórki, mój największy w życiu. Przy brzegu, nie chciałem, żeby mi się poplątała wędka, dlatego go troszkę mocniej pociągnąłem. No i puściła rybka, bo wiadomo, haczyk bezzadziorowy nie trzyma tak dobrze jak zadziorowy. W każdym bądź razie, no muszę kończyć, bo naprawdę jest cała masa brań. Teraz zerwałem jakąś rybę, też spora. Na pewno to nie był krąp. Pff, Słyszycie zresztą, że tam pika też sąsiadom, także ja muszę kończyć naprawdę. Ale widzimy się przy następnej rybce. Powiem wam szczerze, że nie używam żadnych sygnalizatorów brań, ale to branie było wyjątkowe, bo nie zauważyłem go wprawdzie, ale usłyszałem. Jak to zrobiłem? Normalnie położyłem wędkę na wiadrze i wędka normalnie poleciała. Dobra, czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie to ja mam odhaczę. A dobra, odhaczyło się. Jest rybka. Przecudnej urody leszcz. Koło 45, może 50 cm, zaraz zobaczymy. O, 43. No naprawdę jest rybny dzień dzisiaj. Coś niesamowitego. Oh yeah. Czekajcie, jeszcze tylko zdjęcie zrobię.
Dawaj. Pozwólcie, że pozwolę sobie na kalkulację. Więc tak, miałem 7 ryb na haku, z czego 5 ryb wyjąłem. To jest, uważam, jak z haczykami bezzadziarowymi na zestawach końcowych dobry wynik. I jeszcze czeka mnie parę godzin łowienia, także może być naprawdę dzisiaj bardzo grubo. Już jest grubo, a może być jeszcze bardzo grubo. Ale naprawdę, jeśli już dzisiaj nic nie wydarzy, to ja jestem w siódmym niebie po prostu. Jestem na PZW, a czuję się, jakbym był na komercji, czajcie? Coś niesamowitego. Nawet rybką fala dzisiaj taka potężna nawet nie przeszkadza. O, i kolejne branie, proszę zobaczyć. Na zielonej szczytóweczce, na dłuższej wędce, troszkę może bardziej ciężkiej. Ale generalnie to widzicie to wiadro? Ono się wywaliło, ja się nie patrzyłem na szczytówki, bo raz się patrzę na to, raz się na tą patrzę. I to <laughs> wiadro się wywaliło. Dobrze, że zanęty mało, bo by się wysypała praktycznie cała. No i ten. I właśnie branie było potężne. Słyszałem tylko huk wędki, że spadła z wiadra i wiadro poleciało. No i ja zacinam. I siedzi leszcz. Włączam kamerę sportową i coś się tam udaje nagrywać. Jeszcze patrzę, ona w dół skierowana, ja wkurzony. Podnoszę sobie tą kamerę do góry, no i dobra, i wszystko widać elegancko, leszczyk tutaj, naprawdę tak silnego leszcza to ja naprawdę nigdy nie miałem na wędce. Naprawdę, te 50 nie są takie silne jak ten leszcz, co teraz go holowałem. Na szczęście odpłynął, udało się mu zwrócić wolność. Chociaż na początku mizernie to wyglądało, jeszcze ja go upuściłem tak niefortunnie, że mu trochę krew poleciała, ale na szczęście udało mu się przeżyć i odpłynąć, z czego jestem bardzo zadowolony. Przerzucam jeszcze ten zestaw, bo ten przed chwilą przerzuciłem. Tutaj się nic nie dzieje jakoś, o dziwo. Bo słuchajcie, ja rzucam między te dwa drzewa, bo tam nęciłem. I z tamtego miejsca cały czas karasie, krąpie, a teraz pusto. No zobaczymy. Może akurat coś zjadło robaka, zobaczymy. Ogólnie to staram się nagrywać, ale tak szczerze to mi troszkę bardziej zależy jednak, żeby wyholować te ryby, niż żeby wam pokazać hole i brania. No ale może kiedyś się to u mnie zmieni na waszą korzyść, ale póki co mam bardzo rzadko takie dobre dni i chciałbym to wykorzystać na 100% możliwości. Żałuję tego karpia 3-kilogramowego na oko, bo to była moja największa ryba karpiowata. Jeszcze możecie mieć pewnie wątpliwości co do tego, dlaczego mam tak daleko wędki od siebie rozstawione. Już wam mówię, jest to zrobione taktycznie, ponieważ przy tym karpie musiałem po prostu szerokim łukiem tą wędką manewrować tak, żeby się nie poplątały te zestawy.
W każdym bądź razie teraz już chyba takiego problemu nie będzie. Dzisiaj w końcu pierwszy raz użyłem podbieraka przy tym leszczu, bo przy wszystkich innych rybach jakoś nie miałem na to czasu <laughs> po prostu i chęć. I podbierałem ręką. Ale teraz się udało podbierak. Szał brań się skończył. Powoli trzeba będzie się już zwijać, gdyż no, takie chmurki są deszczowe dosyć, nie chciałbym zmoknąć. No, słuchajcie, naprawdę bardzo dobry dzień. Naprawdę nie spodziewałem się, czułem się, jeszcze raz to wspomnę, jak na komercji. Brania były pewne, nie było dziubania, duże same ryby brały. No, coś pięknego. Wszystko dzięki gruboziarnistej zanęcie, troszkę cierpliwości oraz wytrzymałości, żeby tu dojechać rowerem. Miałem spory kawał. Podsumowując, dzisiaj było warto pojechać na ryby, jak nigdy. Trzymajcie się, sayonara. Co, myśleliście, że już koniec? Ja też tak myślałem. Ale przy zwijaniu wędki jeszcze napatoczył się taki karaś. 25, może 30. Nie, raczej 25, troszkę mniejszy od tamtego srebrniaka wcześniejszego.